Księga Kapłańska, rozdział 27. Dalej mówił Pan do Mojżesza. Przemów do Izraelitów i powiedz im: jeżeli ktoś chce się wywiązać ze ślubu według twojego oszacowania jakiejś osoby wobec Pana, tak będziesz szacował. Jeżeli chodzi o mężczyznę w wieku od 20 do 60 lat, to będzie on oszacowany na 50 syklów srebra według wagi z przybytku. Jeżeli chodzi o kobietę, to będzie ona oszacowana na 30 syklów. Jeżeli chodzi o młodzież w wieku od 5 do 20 lat, to chłopiec będzie oszacowany na 20 syklów, a dziewczyna na 10 syklów. Jeżeli chodzi o dzieci w wieku od 1 miesiąca do 5 lat, to chłopiec będzie oszacowany na 5 syklów srebra, a dziewczynka na 3 sykle srebra. Jeśli chodzi o ludzi starszych w wieku od 60 lat wzwyż, to mężczyzna będzie oszacowany na 15 syklów, a kobieta na 10 syklów. Jeżeli jednak ktoś jest tak <clears throat> ubogi, że nie może zapłacić według twego oszacowania, to postawi osobę ślubowaną przed kapłanem, a ten ją oszacuje. Według możliwości tego, który ślubował. Kapłan ją oszacuje. Jeżeli chodzi o bydlęta, które są składane w darze dla Pana, to wszystko z nich, co jest złożone w darze dla Pana, będzie rzeczą świętą. Nie wolno ich zamieniać, nie wolno ich zastępować innym bydlęciem, ani lepszego gorszym, ani gorszego lepszym. Jeżeli zaś ktoś zechce taką zmianę uczynić, to jedno i drugie bydlę będzie rzeczą świętą. Jeżeli chodzi o bydlę nieczyste, takie, które nie bywa składane w darze dla Pana, to postawią to bydlę przed kapłanem, a kapłan je oszacuje według tego, czy będzie dobre, czy marne. Taka będzie jego wartość, jak oszacuje je kapłan. Jeżeli ofiarodawca zechce je wykupić, to doda piątą część do jego oszacowania. Jeżeli ktoś poświęci swój dom dla Pana jako rzecz świętą, to kapłan oszacuje ten dom według tego, czy jest dobry, czy marny. Jak kapłan go oszacuje, taka będzie jego wartość. Jeżeli zaś ofiarodawca zechce wykupić ten dom, doda do jego oszacowania 1/5 i dom będzie jego.
Jeżeli ktoś poświęci dla Pana część swej dziedzicznej posiadłości, to twoje oszacowanie jej będzie zależne od ilości ziarna używanego na siew. Jeden homer jęczmienia będzie się równał 50 syklom srebra. Jeżeli poświęci swój grunt w roku jubileuszowym, oszacowanie twoje będzie w mocy. Jeżeli zaś poświęci swój grunt po roku jubileuszowym, to kapłan obliczy sumę pieniędzy według lat, które pozostają do następnego roku jubileuszowego i odpowiednio obniży cenę. Jeżeli ofiarodawca zechce wykupić swój grunt, to doda do twego oszacowania 1/5 i grunt powróci do niego. Ale jeżeli nie wykupi gruntu, jeżeli ten grunt będzie sprzedany innemu człowiekowi, to nie będzie mógł być wykupiony. Ale kiedy grunt stanie się wolny w roku jubileuszowym, będzie należał do Pana jako rzecz święta, jako pole pod klątwą. Stanie się on posiadłością kapłana. Jeżeli zaś ktoś poświęci dla Pana grunt kupiony, który nie należy do jego dziedzicznej posiadłości, to kapłan obliczy wysokość ceny aż do roku jubileuszowego, a ofiarodawca odda jeszcze tego samego dnia Panu sumę oszacowania jako rzecz świętą. W roku jubileuszowym grunt powróci do tego, od kogo był kupiony, czyją był dziedziczną posiadłością. Każde twoje oszacowanie będzie dokonywane na podstawie sykla z przybytku. Jeden sykl równa się 20 gerom. <clears throat> Jednakże nikt nie będzie poświęcał Panu pierworodnego bydlęcia, które i tak już należy do Pana. Czy to jest cielec, czy to jest baran, należy on do Pana. Jeżeli chodzi o bydlę nieczyste, to można je wykupić za sumę według twego oszacowania, dodając do niej 1/5. Jeżeli nie zostanie wykupione, to będzie sprzedane według sumy twego oszacowania. Jeżeli ktoś poświęci coś ze swej własności dla Pana jako herem, człowieka, bydlę albo część gruntu dziedzicznego, to ta rzecz nie będzie sprzedana ani wykupiona. Każde herem jest rzeczą najświętszą dla Pana. Żaden człowiek, który jest poświęcony dla Pana jako herem, nie może być wykupiony. Musi on zostać zabity. Każda dziesięcina z ziemi, z zasiewu ziemi albo z owoców drzewa należy do Pana. Jest rzeczą poświęconą Panu. Jeżeli ktoś chce wykupić część swej dziesięciny, to doda do niej 1/5. Każda dziesięcina z bydła większego lub drobnego, które przechodzi pod laską pasterską, jest rzeczą poświęconą Panu.
Nie będzie się rozróżniać, czy jest dobre, a co marne. Nie będzie się robić żadnej zamiany. Jeżeli jednak ktoś uczyni zamianę, to oba bydlęta i jedno i drugie będą rzeczą poświęconą Panu. Nie mogą być wykupione. To są przykazania, które Pan dał Mojżeszowi na górze Synaj dla Izraelitów. Koniec Księgi Kapłańskiej.